Hej, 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 tu Kostkowy Konrad. Dzisiaj przyjrzymy się kostce Tornado V2, która według mnie jest najlepszą kostką 3x3, jaką da się kupić. Więc kostka idzie w dużym pudełku. Niestety moje pudełko jest obite dosyć mocno, ale otworzymy. Co tutaj widzimy? Na pewno kostkę w opakowaniu, do kostki teraz przejdziemy. Mam tutaj również takie coś, w którym po prostu pudło tutaj w środku jest, w którym zobaczycie zaraz, jakie są rzeczy. Rzeczy w tym pudełku to jest między innymi karta, Tornado V2 karta, instrukcja o regulacji, ściereczka do kostki z logiem, tutaj widzicie logo. Mamy worek, ale z takim materiałem. Dosyć dziwny ten materiał, ale okej. Dobra, samo to na chwilę pochowam. Zaraz, no coś tutaj jeszcze... <laughs> Chwila, chwila, my tutaj jeszcze mamy coś do regulacji. Coś do regulacji wygląda, tutaj ma regulację oczywiście. Parę rzeczy regulacyjnych. Bardzo potrzebne to jest. Na chwilę obecną to schowam tutaj. Jeszcze Wam powiem, co do czego służy. Dobra, kostkę dostajemy w takim pudełeczku. I kostka. Pierwsze ruchy. Tutaj mamy ruchy takie. Kostka jest tak naprawdę cicha, bardzo cicha. Kostka jest bardzo cicha, więc bardzo dobrze. Kostki ciche są bardzo fajne. Dobra. Teraz porównamy to do innych kostek 3x3 typu GAN Mini, GAN 12 Maglev czy GAN 11 Pro. Zacznijmy sobie porównanie wielkości. Porównanie wielkości tak wygląda. Tutaj mamy Tornado, a tak się prezentują Gany. To jest GAN Mini, GAN to jest to, to jest GAN 12, a to jest GAN 11 Pro. Tornado V2 ma 55 mm, więc jest stosunkowo mała, bo standardowy rozmiar kostki 3x3 to jest 56 mm. Sama kostka ścina zakręty dobrze bardzo.
W takim już mam problem, ale mniej więcej tak da radę. Teraz w drugą stronę. No przy takim, ale a tutaj to jakoś daje radę. Więc bierzemy, pokazuję Wam pierwszy system regulacji. Czyli wyciągamy sobie to cuśko od dołu, bierzemy ten taki coś, zmieniamy tutaj na górze. Pierwszą regulacją jest to, czyli taki tutaj cusiek. Przekręcenie w kierunku wskazówek zegara daje moc sprężyn, a w przeciwną regulację tutaj regulację no, napięcia sprężyny. Czy coś tego typu, nie pamiętam już dokładnie. Co tutaj jeszcze mamy? Na pewno... No kurde. Na pewno mamy śrubokręcik. Śrubokręcik akurat tutaj jest niepotrzebny. I mam również takie coś. Zaraz. To jest bardziej coś. To jest to coś, które nie potrzebujemy. Na chwilę zamknę to. Na chwilę obecną to zamknę. I tutaj mamy takie magnesy. I możemy tak sobie przesuwać i zmieniać magnesy. Ja mam magnesy na domyślnej formie. I tak wygląda tak. Bardzo dobra kostka. Jest to moją główną kostką. Smary, na którymi smaruję tą kostkę, to Adheron, Lubes Pro i Cubicle Speed. Tymi smarami smaruję tą kostkę. Kostkę bardzo polecam, kosztuje 150 zł, więc bye bye.